Na razie wystarczy. Dalej, Lenie. Tak jest, szefie. O, jasne, wystarczy. Dziura tu, dziura tam, tu się wszystko sypie, tu jest zakurzone, to wygląda jak siedem nieszczęść. O, to właśnie wygląda. O, jednak tą dziurę na środku za załatali. Dobrze, zwracam honor, ale na dole cały czas jest dziurawo. Te... Mm, tą skrzynkę od razu otwieramy wstępnie na razie, ponieważ coś reaguje wisio- na wisiorek. Ale możemy to zostawić, możemy to zostawić i wziąć to dopiero mm, w czasach współczesnych, w roku tysięcznym i wtedy... I wtedy zdobędziemy bodajże księżycową zbroję, która nie dość, że ma całkiem sporo obrony, bardzo dużo obrony nawet rzekłbym, to dodaje plus dziesięć do obrony magicznej. I jednak jeżeli wyciągniemy zbroję teraz, dostaniemy zbroję nowa, która chroni przed zmianą statusu. I myślę, że to jest lepsza opcja. Nie wiem, to jest tylko moje osobiste zdanie i ja wyciągnę tą zbroję teraz. W porządku. Lecim dalej. Przepraszam, zaciął, zaciął mi się D-pad. Nie wiem, krzyżak, tak się to nazywa. Będę tam się bawił z D-padami, krzyżak. O, pfu, <laughs> walka się skończyła, ja dalej nic nie mówię, przepraszam bardzo. Trochę się zaciąłem. Mm, teraz mamy nowego przeciwnika, jakim jest Bazer. Nie dość, że Bazer jest odporny na wszelkie ataki fizyczne, to jeszcze lubi nas kontratakować i to całkiem mocno i ma bardzo dużą obronę nawet magiczną. Spróbujmy na niego antypodów trzy, mam nadzieję, że to go nie uleczy. Antypody trzy mają bardzo ładną animację. Spójrzcie na to, o ludzie, jak można jej nie kochać. Widzicie? Widzicie? Antypody trzy leczą tych zombiaków. Nie wiem, jaki to ma sens, ponieważ jest to połączenie dwóch technik, które działają przeciwko nim całkiem nieźle. Nie wiem, jak to się u licha dzieje, ale tak właśnie jest. Przeciwko tym zombiakom nie używamy antypodów. Używamy w tych walkach flary i to zmiata przeciwników w trymiga. Mm, tutaj już właśnie użyję flary i tyle. Mogę od razu to wyciąć, widzieliście.
Eli osiąga
Wyższy level, Cindy osiąga wyższy level, Ribit też osiągnął wyższy level w poprzedniej walce, zdaje się. I tutaj widzimy dwie skrzyneczki i czterech przeciwników. Tym razem zostawię walkę, ponieważ chcę wam pokazać... A, nic, nic nie chcę wam pokazać w zasadzie. Nie zasłużyliście. Okej, i zostaniemy nagrodzeni zawartością obu tych skrzyneczek. Jednak z nimi poczekam, z ich otwarciem zaczekam, ponieważ jeżeli otworzymy tą skrzyneczkę teraz, o tą jedną, to się reaguje na wisiorek, jednak nie wyciągamy zawartości. Tutaj jest miecz Kaliego. Bardzo dobry miecz, który Nie wiem, czy ma jakieś specjalne ataki, być może dw- dwukrotne obrażenie przeciwko magicznym stworom, ale tego nie jestem pewien. A tutaj jest łuk Syrena, który chyba czasami rzuca chaos, o ile się nie mylę. Jednak z tym też poczekam. I propos podwójnych obrażeń przeciwko magicznym przeciwnikom. Tutaj mm, Masamune ma... Masamune ma opis, że zadaje podwójne obrażenia przeciwko magicznym przeciwnikom. Jednak... O, jak słowo daję, nie pamiętam, kto to powiedział. Chronopele? Być może, naprawdę przepraszam, przepraszam, jeżeli to nie ty, to przepraszam. Ale w każdym razie ktoś w komentarzach powiedział, że Masamune ma taki opis, ale tak naprawdę nie zadaje dla przeciwników podwójnych, dla przeciwników, dla przeciwników magicznych podwójnych obrażeń. Ja tak naprawdę nie wiem, to może, być może zostało źle przetłumaczone, ja nigdy nie grałem w angielską wersję, zawsze w polską, dlatego jeżeli wiecie, że to jest źle i wiecie, jak naprawdę powinien brzmieć tej opi- ten opis, to bardzo prosiłbym was, abyście umieścili odpowiedź w komentarzach. Byłbym bardzo wdzięczny, naprawdę byłbym bardzo wdzięczny. Tak więc teraz nie pozostaje nam nic innego, jak tylko udać się na zewnątrz, aby zobaczyć coś bardzo ciekawego. Bardzo, bardzo, bardzo ciekawego. No, to jest naprawdę drobiazg, ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny. I powstrzymałem się również z otwieraniem normalnych skrzyneczek, aby zobaczyć, czy naprawdę ich zawartość yy, się zmienia z biegiem czasu. A no jasne! Bo to się robi tak, że otwiera się skrzynki, tak samo jak wam to tłumaczyłem, otworzymy skrzynki w przyszłości i możemy jeszcze raz otworzyć je w przeszłości. Tak to właśnie działa. Mówi, wytłumaczyłem to już w poprzednim odcinku. Grób bohatera. To już nie nazywa się Północne Ruiny, a Grób Bohatera. Tutaj, tutaj ktoś chyba mówił o... o tym wszystkim. O! Nie byłem tutaj. Ej! Ten staruszek mówi to samo, co tamten z domu burmistrza. O, jest. Sir Cyrus, rycerz kwadratowego stołu, został pochowany na północy. Tak, teraz ludzie zdają sobie sprawę. Ech, przepraszam. Teraz ludzie zdają sobie sprawę z faktu, iż Cyrus jest poko- pokonany na północy. Tak. Iż Cyrus jest pochowany na północy. Wiedzą, że to jest już grób bohatera, a nie... a nie zwykłe ruiny. Pff, informacje naprawdę szybko roznoszą się w tym mieście. To pewnie ten stolarz. Ech, jednak się na coś przydał. I teraz... Ach, przepraszam. Coś mnie w nosie kręci. I teraz możemy zajść do domu burmistrza, aby nasłuchać się kolejnych rzeczy o północnych ruinach. Wszyscy znają opowieść o Glenie, Cyrusie i Magusie. Dokładnie. A, rusz się. Grób bohatera znajduje się na północy. czterysta lat temu rycerz Cyrus zginął w obronie naszego królestwa przed Magusem. Mm, czy ja wiem, na festynie nie jest aż tak fajnie. Myślałem, że będzie większy tłok. Świat bez wojny jest nudny!
Ja nadstawiam karku, abyś mogła się nudzić. Świat bez wojen. Jasne, ciekawe dla kogo? Ja nadstawiam <laughs> karku, żebyś miała w ogóle okazję się nudzić w tym swoim domu, a nie w jakimś podziemnym schronie w przyszłości. Okej, i możemy porozmawiać z innymi ludźmi. Nie, tutaj nam nic nowego nie mówią. Zobaczcie, te dialogi naprawdę są fajne, nie porzucam ich. Co? Ja nie pracuję? O, nie wasza sprawa. No, on na, on na ogół jest bardzo zapracowany, zostawcie go w spokoju, to naprawdę jest... Hej! Znacie historię Cyrusa i jego najlepszego przyjaciela? Co? Nie, Cyrus? <laughs> Pierwsze słyszę. I właśnie, ta, właśnie taki wyraz twarzy ma ribit, spójrzcie tylko na niego. Jakby chciał powiedzieć, nie, nie, pierwsze słyszę. Najlepszy przyjaciel Cyrusa, Glenn, użył legendarnego miecza, aby pokonać wojsko Magusa. Tak to było. Wierzcie mi, ja tam byłem, miód i mleko piłem. A, tego powinienem użyć raczej na, przy zakończeniu, ale tutaj też działa. A, <laughs> tak, zapomniałem, że jeszcze muszę pootwierać te skrzyneczki. Chciałem już się żegnać z wami. Więc... Tak, zejdźmy na dół, aby z powrotem odwiedzić grób Cyrusa. Mogliby to naprawdę posprzątać. I możemy otworzyć to, wyjmując hipereter. Tutaj również znajduje się hipereter w przyszłości. Tfu, w przeszłości, ale teraz skoro otworzyliśmy w przyszłości, możemy dalej otworzyć w przeszłości, a gdybyśmy otworzyli najpierw w przeszłości, nie moglibyśmy otworzyć w, przesz- w przyszłości. To jest dosyć logiczne, już jak, jak już mówiłem, tłumaczyłem, o co chodzi. Tu spoczywa Cyrus, pomszczony przez swojego przyjaciela Glena. Dobrze, że nikt nie zmienił t- y, tego napisu, kiedy nas tu nie było. I zdobyliśmy pigułkę magii. Tak, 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 tak. Zdawało mi się, że jest jeszcze jedna. Niestety nie ma. A na górze czeka nas miecz i łuk. I to całkiem potężny miecz, i to całkiem potężny łuk. Mm, tak, jest to jeden z najlepszych mieczy dla Chrono. Tfu, ludzie, nie wiem dlaczego cały czas nazywam tak tą postać. Chociaż, nie, chociaż zawsze zmieniałem jej imię, jak grałem, więc to nie mam żadnych podstaw, aby to robić. Najlepszy miecz, jaki możemy znaleźć dla Wirga. Mm. I nie... Eliksir. Później znajdziemy jeszcze lepszy miecz, chociaż niektórzy gracze, z tego co słyszałem, wolą zatrzymać ten do samego końca, ponieważ ma on dość unikatową, dość ciekawą zdolność. Zaraz zresztą zobaczycie. Miecz Kalego zwiększa moc. Zdobyłeś jeden miecz siwy. Kali mieć, kali chcieć, kali boleć głowa.
I... Łuk Syrena zwiększa moc. Zdobyłeś jeden łuk Walkiria. Walkiria, Walkiria, mm, Walkiria. A, Walkiria, Walkiria, Walkiria. Wal, Walkiria. To mi się z wikingami kojarzy i z Amazonkami. Hmm, będę musiał to chyba sprawdzić. Mniejsza z tym. To... Walkiria nie ma żadnego efektu, ale ma bardzo duże obrażenia. To jest bardzo dobry łuk. A Shiwy zadaje... Ma czterokrotny krytyczny atak. Normalnie ataki krytyczne zadają dwukrotne obrażenia, ale ten miecz ma specjalną właściwość i ataki krytyczne zadają czterokrotne obrażenia. Więc jeżeli uda nam się wykonać atak krytyczny, zabiera on nawet więcej obrażeń niż, niż zamęt. Więc to jest naprawdę fajne. To jest naprawdę fajne. W porządku, więc to już w zasadzie wszystko, co chciałem zrobić w tym odcinku. Skończyliśmy kolejny, kolejne zadanie poboczne. Jestem pewien, że nic tu już nie pominąłem. I tak, właśnie dzięki nam dusza Cyrusa spoczywa, spoczywa w pokoju. Każdy już pamięta legendę o Cyrusie, rycerzu kwadratowego stołu. I Ribit jest szczęśliwy, Glenn jest szczęśliwy, wszyscy są szczęśliwi. I zdobyliśmy parę ciekawych fantów, naprawdę fajnych przedmiotów, więc do zobaczenia następnym razem w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Chrono Trigger, gdzie o niespodzianko zajmiemy się kolejnym questem pobocznym. Cześć!